Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym jesiennym filmie na moim kanale, w ostatnim filmie w tym miesiącu. W końcu mogę Wam to powiedzieć. Cały miesiąc gościłam Was we Vlogtoberze. Vlogtober kiedyś się nagrywało, pamiętam, za starych YouTube'owych czasów. Ehm, to był taki właśnie vlogmas, tylko jesienny vlogmas. Kiedyś przez cały październik, dzień w dzień dziewczyny nagrywały Vlogtober e, i to właśnie były takie filmy w tematyce jesiennej, dyniowej. Kiedyś naprawdę to było bardzo popularne. Nie wiem w sumie jak teraz, e, bo zbytnio nie oglądałam i nie szukałam nawet, czy w tym roku ktoś robił Vlogtober, a powinnam. <laughs> Któregoś wieczoru siedząc sobie razem z Luką rozmawialiśmy i Luka mówi: zrób Vlogtober. Ja mówię, jak to Vlogtober? Zrób Vlogtober. Fajnie, będzie się działo, ty lubisz robić takie rzeczy. Ja mówię, ale Luka, mamy najpierw Vlogtober, listopad i zaraz Vlogmas. I ja mam pociągnąć Vlogtober i Vlogmas, codzienne filmy. Tak, dasz radę. Pierwszy raz zrobiłam Vlogtober. Przez cały miesiąc powstrzymywałam się, żeby nic nie powiedzieć, jakoś tego nie skomentować, że te codzienne filmy będą się pojawiały, bo bałam się tego, że jak powiem na samym początku, że zrobię Vlogtober, to będą wielkie oczekiwania, będę miała taką presję, a ja sobie po prostu spokojnie, codziennie wrzucałam materiał, wstawałam rano, nagrywałam. Powiem Wam, że naprawdę świetnie spędziłam tutaj z Wami czas i niesamowite, że tak bardzo Wam się ten Vlogtober spodobał, że cieszyliście się tym miesiącem razem ze mną. Kto wie, może to wejdzie do jakiejś małej tradycji, tego nie obiecuję. Jestem z siebie naprawdę bardzo dumna, że udało mi się te codzienne filmy tutaj wrzucać, bo jest to trochę takie wyzwanie, ale powiem Wam, że ani jednego dnia nie miałam zwątpienia. Naprawdę poszło to fajnie, przyjemnie, płynnie. W listopadzie już nie będzie codziennych filmów, chyba bym nie podołała <laughs> drugi miesiąc z rzędu. Będzie to czas, kiedy powoli będę się przygotowywać do Vlogmasu. E, oczywiście będą też filmy, natomiast nie codziennie i nie z taką częstotliwością. Także kilka filmów ode mnie w tym listopadzie dostaniecie. No i zaraz już się zaczyna Vlogmas. Powiem Wam, że sama bym chyba nie wpadła na to, żeby ten Vlogtober e, nagrać, pomimo że lubię takie filmy oglądać, nagrywać, to jakoś tak nie pomyślałabym, że mogłabym e, podołać Vlogtoberowi i zaraz Vlogmasowi, ale mój mąż mówi, nagrywaj. On to wymyślił, nakręcił mnie, no i dzięki niemu mieliśmy wszyscy Vlogtober, także y, zostawcie łapkę w górę dla Luki. Nie przedłużając, zapraszam Was na ostatni dzień ze mną w tym miesiącu. Y, ostatni vlogtoberowy film. Dzisiaj z samego rana wybiegłam w koszuli nocnej, w szlafroku, zarzuciłam tylko jeszcze na siebie płaszcz i zaczęłam sprayować dynię, bo Rafał, który u nas tutaj ogarnia cały ogród, Pracuje, to właśnie zabrał się za porządki w garażu. Ja tam miałam rozstawione całe swoje stanowisko, czyli te folie, spreje, bo zostały mi jeszcze dynie do wysprejowania do Twinkle, bo wcześniej tamte, które miały jechać do Twinkle, to użyłam przed dom. Więc jak tylko usłyszałam, że Rafał zabiera się za porządki w garażu, to wybiegłam szybko w tej koszuli nocnej, wysprejowałam, wystawiłam dynie, one czekają, więc muszę je zawieźć do Twinkle. No bo dzisiaj jest Halloween, więc koniecznie te dynie muszą tam dojechać. Zaczęłam dwa dni jakoś przed październikiem nagrywać. Jednego dnia sobie zrobiłam przerwę, więc byłam tak jakby jeden dzień do przodu z filmami. Wczoraj odpuściłam sobie nagrywanie, bo troszeczkę mnie rozłożyło, źle się czułam, więc jestem na bieżąco. Także dzisiaj jest Halloween i dzisiaj wieczorem pojawi się film. <laughs> Czy to jest Halloweenowa dziewczynka?
<laughs>
Dzisiaj mamy Halloween! This is Halloween, this is...
Ale gdzie? Ale gdzie?
Ostatnio miałaś imprezkę halloweenową w przedszkolu, a dzisiaj po prostu jest Halloween. Wieczorem do nas przychodzą goście.
Już to wiedziałam od dawna, bo już wiedziałam tam wysoko.
Tak, znalazłam dzisiaj w szafie tą sukienkę z Halloween z zeszłego roku, Charlie.
Ja właśnie znalazłam.
Ty znalazłaś i jest bardzo dobra na Charlie, więc mówię, dobra, niech idzie tak do przedszkola.
Bo ja kiedyś ją znalazłam.
Co prawda dzisiaj się dzieci nie przebierają, ale będzie ubrana halloweenowo. Tematycznie, tak?
Uuu, uuu, this is Halloween.
<laughs> This is Halloween, Halloween.
O nie. O nie, nie boję się.
Nie boisz się, że spadniesz? Na pewno?
Spróbuj dotknąć moją rękę.
Ledwo, ledwo. Wiesz, że dzisiaj będą dzieci pukać do nas do domu po cukierki? Bo o to chodzi w Halloween, no.
Dzisiaj?
Ludzie się przebierają, chodzą po domach i zbierają cukierki.
Dzisiaj?
I mama musi dzisiaj pojechać po cukierki dla dzieci, przygotować się.
Ale tam są papki menu i są dla dzieci.
Ja... Pumpkin Mania, wiem, ale to jest za mało. Pewnie dużo osób dzisiaj przyjdzie i może my też pójdziemy do kogoś do domu po cukierki.
Tak.
Weźmiemy ciocię Anię, wujka Michaela, wujka Adriana i pójdziemy wszyscy po cukierki.
A teraz mnie nie dasz rady dosięgnąć.
Dam radę! Dam radę, ty! Czy to jest jakiś wampir? Czy to jest mina kościotrupa? Bo ty jesteś kościotrupem dzisiaj, nie? Różowym. Tata wstał, chodź pokażemy. Pokażemy, jak wyglądasz.
Tata jest...
Dziwną tą jajecznicę zrobiłam, więc...
Czemu dziwną?
No bo wrzuciłam mozzarellę na patelnię i ona tak się zbiła z, tą, z tym jajkiem.
Dobrze, cheesy. Cheesy. A ja mogę?
Dobra, ja nie patrzę.
Nie. Możesz otworzyć oczy, jak, jak powiem start, ale jeszcze nie.
Dobra. Powiedz kiedy.
Okej. Powiem kiedy. Otwieraj oczy.
Mogę już zobaczyć?
Tak.
Ale i tak, ty tak idziesz do przedszkola? Jak to?
<laughs>
Bardzo ładnie. Jak to?
A poznajesz ten strój?
Rok temu?
Tak.
I jeszcze, jeszcze wchodzisz w niego, ty chuderlaczku? Jeszcze pięknie. No pie... O nie. Przepięknie to wszystko wygląda.
Charlie ma takie dwa bobasy, to są bliźniaki.
Chłopak, ta dziewczynka.
No, różnią się tylko ubrankami, prawda? Super są, znalazłam w Half Price chyba.
Że to, że te ubranka musiało być.
W jednym opakowaniu takie były. Mieliśmy wiele propozycji na spędzenie dzisiejszego Halloween. Mieliśmy w planie też zrobić sami Halloween, ale finalnie stwierdziliśmy, że nie chcemy dużych imprez, nie chcemy spędów, nie chcemy alkoholu i wymyśliłam, że zrobimy sobie wieczór w domu, na kanapie, obejrzymy jakiś halloweenowy film. Zaprosiłam Anię z Michaelem, zaprosiłam Adriana, więc w takim malutkim gronie spędzimy dzisiejszy wieczór. Trochę mnie to ekscytuje, bo na pewno dzisiaj dużo dzieci do nas przyjdzie i będziemy na miejscu, więc będę podglądać. Na ten dzisiejszy wieczór kupiłam we Florze takie piękne halloweenowe kubki Trick or Treat. E, I to są kociołki czarownicy. No wyglądają przepięknie. Kupiłam takich sześć, bo będzie nas sześć osób łącznie z Charlie. Dress code na dzisiejszy wieczór to są wygodne piżamy. Wymyśliliśmy sobie, że nie chcemy się przebierać, nie chcemy się szykować, chcemy naprawdę bardzo komfortowo spędzić ten wieczór, więc wszyscy przyjeżdżają do nas w piżamach. I e, tak pomyślałam e, bardziej o Charlie, bo obiecałam jej, że pójdziemy do jednego albo do dwóch domów e, po cukierki, żeby też miała zabawę. E, pomyślałam, że kupię takie maski i założymy po prostu, jak pójdziemy z nią po te cukierki, żebyśmy też mieli jakieś przebranie halloweenowe, więc mamy... Gdzie to oko wypadło? Nie ma oka? Kupiłam nam takie maski Frankensteina. Widać coś w ogóle przez nie? Słabo. <laughs> Ta mi się na maksa skojarzyła z filmem Coco, więc taka będzie jedna dla Charlie i druga będzie też dla kogoś, żeby nie było, że sama będzie z taką maską, a wszyscy w Frankensteinie, więc możliwe, że ja z nią będę właśnie w takiej masce. Bierzemy te dynie i zawozimy je do Twinkle, żeby był jeszcze taki dzisiaj fajny halloweenowy, pumpkinowy nastrój w sklepie. One co prawda już nie barwią, ale podłożyłam sobie pod nie taki karton w razie co, żeby zabezpieczyć bagażnik. Czekam sobie na Lukę, aż się tam ogarnie i patrzę na dekorację przed domem i nie uwierzycie, co tutaj dojechało. Pewnie oglądając vloga Luki yy, widzieliście już, a jeżeli nie widzieliście, to teraz zastopujcie, idźcie do niego na film, obejrzyjcie i wtedy do mnie wróćcie. Ale nie pokażę wam tego jeszcze teraz, bo wszystko sobie jeszcze dokładnie tutaj naszykuję yy, później i wtedy zobaczycie. Stanęliśmy pod starym Twinkle, który jest obok nowego Twinkle, yy, bo potrzebujemy tak na szybko zostawić samochód, już nie chciało nam się wjeżdżać do garażu i teraz mój mąż ma zadanie jak najszybciej yy, dostarczyć dynię.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Ale poczekaj, to ja też wezmę.
Daj mi jeszcze jedno.
Opa. Dasz radę?
No, tylko szybko.
Już.
Halloween, Halloween, this is Halloween. To się zebrałam, co? W ostatni dzień, kilka godzin przed zamknięciem. Dynie dowożę. Jakby nie można było tego wcześniej zrobić, ale zapomniałam o tym, naprawdę. Zielone światło mamy, dasz radę przyspieszyć?
Gacie mi z dupy spadają.
<laughs> Gacie z dupy spada.
Serio.
Podziwiam cię, bo to jest tak ciężkie, że ja ledwo idę. Pomóc ci?
Załóż mi gacie.
Spodnie, bo spadły! Czekaj, bo jesteśmy na pasach. <laughs> Ale numer. This is Halloween, Halloween. No zielone, proszę. Możesz zdjąć z siebie je. Czy nie masz jak?
Tak, taktycznie, taktycznie od razu usiadłem, bo już mi znowu spadały, więc na wejściu.
Bo ciężko. Miłego palenia.
Miłego palenia?
No świecy. <laughs> Luka w międzyczasie odebrał jeszcze nasze zamówienie, bo na szybko tutaj obok Tutti Santi wzięliśmy makaron, pizzę. Wyszliśmy oczywiście z torbami, bo jedziemy jutro do Luki rodziny na Wszystkich Świętych. Luki siostra ma też urodziny. Mamy inny prezent, ale jeszcze wiadomo, do prezentu świeczuszki się świetnie sprawdzą, a zabieram im nowy zapach, bo wyszedł nowy zapach. Mam nadzieję, że jak nie, dzisiaj jak opublikuję ten film, to nie będzie go jeszcze w sklepie e, internetowym ani stacjonarnym. Wyjęłam te produkty z zaplecza, ale wydaje mi się, że od soboty powinien już być nowy zapach dostępny. Amber Noir jest przepiękny, także jeżeli ktoś się nie załapał na halloweenowy, to teraz na ten na pewno się załapie. Jesteśmy znowu w sklepie i znowu mamy misję z Charlie, bo musimy kupić cukierki na Halloween. Charlie mi tutaj powiedziała, że mam koniecznie wziąć burgerki. Są dobre.
One są pyszne bardzo.
One są pyszne. No dobrze, ty zarządzasz cukierkami.
O te bierzemy.
Bierzemy. Jakie dalej? Te też mogą być, bo są zapakowane pojedynczo. Wybieramy cukierki dla dzieci.
Ale a gdzie są te lizaki?
Jak to dla... A, dla dzieci, bo już, już były u nas dzisiaj.
Ja wiem, nawet y, zrobiłam sobie zdjęcie z jednymi.
Mhm. A może kurde.
<laughs> Rozdałam cukierki i zdjęcia od razu.
Szkoda, że za późno, że za późno pomyślałem, jakieś pranki można by było robić.
Też o tym myślałam.
Że na przykład ja stoję przebrany z tacą na cukierki, dzieci podchodzą, ja aaa, kurde.
Ale jeszcze
One są fajne, bo to są takie głowy kościotrupów.
Więc bierzemy.
Może takie skorpiony weźmiemy. To są jakieś takie robaki dziwne.
Mama, a nie o takie?
Kasiu, ty chcesz dać dzieciom?
Takie do jedzenia.
<laughs> To sobie to weź, wiesz? Sobie weź, a dzieciom weźmiemy jakieś takie cukiereczki, ale to możemy też wziąć, bo to fajne. Takie robale.
Wszystkie, wszystkie to już są. O!
Co to za śmieszny lizak?
To nie jest lizak.
A co to jest?
To jest moja buzia.
A to jest twoja buzia halloweenowa.
Nie.
Hej! <laughs> Co to za wampirek mnie tu atakuje? Proszę bardzo. Właśnie przyjechaliśmy i świeżo dorzuciłam cukierki, bo zabrakło, już tyle osób było. Ledwo zdążyłam dosypać, a już widzę, że kolejne dzieci biegną. Co to się dzieje, Charlie, co?
Halloween!
Halloween! Jak mieszkaliśmy w mieszkaniu, to tak się nie odczuwało tego Halloween, a tutaj, jak są same domy, to jest jakieś szaleństwo po prostu. Ja pierwszy raz coś takiego widzę, żeby tyle dzieci się bawiło w Halloween. Potrzebuję więcej cukierków, bo mi się pokończyły te już.
Ale co jeszcze, czy nie?
Są jeszcze, jeszcze jest dużo, dobrze, że tyle kupiłam.
Ale kurde, biorą bardzo dużo, więc musimy być przygotowani.
No. Dzisiaj odpaliliśmy pierwszy raz kominek, ale jak wyjechaliśmy z domu na zakupy, no to oczywiście go zgasiliśmy i teraz Luka ponownie go odpali, no bo biegają, chodzą te dzieci. Najlepiej jakby ten kominek stał z prawej strony, bo tam jest tak trochę pusto, ale w sumie jak mamy przestawiać to wszystko teraz, to chyba bez sensu, co?
Ale tu mi bardzo pasuje.
Tak?
Tak, tak na wejściu, na boczku sobie.
Dobrze jest?
Super.
Tutaj ktoś przychodzi, bierze cukiereczki, których już prawie znowu nie ma. Odpaliliśmy lampki na drzewach i tak się zastanawiałam, czy odpalić też na elewacji, ale to sobie zostawiam już na święta, więc teraz jest tak klimatycznie z drzewkami.
Puściłam balon, on, on był sam.
No. Jestem muzykantem, konszabelantem.
Ulubiona piosenka Charlie teraz, nie?
Ja umiem grać, Angelika umie grać, a na czym?
Na niczym. Mamy takie fajne tiktaczki.
Dużo czy trochę mało?
Dużo, wszystkie wysypuj.
Nie.
Fajne, takie malutkie.
Mama, poczekaj.
Śpiesz się, bo już słyszę dzieci kolejne.
Jestem.
Słyszysz? <laughs> Mini tiktaki.
O, sprzęt tam weszły?
Dzień dobry.
O Jezu, dzień dobry.
A nic się nie dzieje.
Chodź, zobacz.
Czy ty widzisz, co tu się dzieje? Dzień dobry, kolejne dzieci. <laughs> Co tu się dzieje, to jest niemożliwe. Charlie, czy ty to widziałaś? Czy to były krowy? <laughs> Ja po prostu nie mam słów, bo jest tyle dzieci i wszystko nam wymiotło. Ja już tyle paczek na bieżąco otworzyłam z zakupów. I już nam się kończą.
Ale są jeszcze lizaki.
No musimy szybko ze spiżarni jeszcze wyjąć jakieś, wiesz?
Halloween dwa tysiące dwadzieścia cztery! Nie spodziewałam się, że kiedyś będziemy robić takie Halloween i czekać na dzieci. I mieć taki dom! I tak wszystko przygotowane, fajnie. Musicie się dobrze przyjrzeć, bo najlepiej było <laughs> widać to w ciągu dnia, ale w drzewach są kościotrupy. Dzisiaj je założyliśmy tutaj. Tutaj jest jeden, a tutaj w drugim drzewie jest drugi. Do widzenia! Proszę bardzo.
Co tu się dzieje?
Już. Trzymajmy się. Robimy zdjęcie? Tak. Jesteśmy już gotowi, czekamy na gości naszych. Muzyczka halloweenowa puszczona, playlista. Odpalone świeczki nowe, ale na razie nie będę więcej o nich nic mówić. Tutaj odpaliliśmy drugi kominek, żeby było tak klimatycznie. Zasuniemy zaraz sobie taras i przez szybę będziemy widzieć, jak pięknie ogień się pali. Ja już jestem przebrana, tak jak wam dzisiaj mówiłam, umówiliśmy się na piżamy. Stwierdziliśmy, że nie chce nam się przebierać i po prostu ubierzemy się w ciepłe piżamy. Ktoś znowu puka. Dzień dobry. Proszę się stąd częstować, już wszystko praktycznie. To wrzucam całe ptasie mleczko.
Dziękujemy bardzo.
Bo już wszystko po prostu przetrzepane. Ja nigdy nie widziałam takiej ilości sąsiadów, dzieci. Tu po prostu się dzieje jakaś masakra. Całą spiżarnię opróżniliśmy, mieliśmy tyle słodyczy jeszcze i wszystko rozdaliśmy, wszystko, więc zostały mi już jakieś bombonierki, ptasie mleczko, yy, merci. Znowu ktoś puka i wszystko po prostu już ładuję takimi bombonierkami, bo już nie mam cukierków. Dzień dobry. O, jaka maska straszna. Boję się. Wrzucam całą czekoladę, dobra? Bo już nie mam cukierków. Proszę całą czekoladę. Do widzenia. Pa. A, jaka maska! Charlie, chodź zobacz sąsiada! Przyszedł do nas sąsiad, z którym się bardzo dobrze znamy. Ale widziałam, że tam znowu idzie chmara i naprawdę ja nie, nie wiem po prostu, jak to jest możliwe, że tyle osób zbiera cukierki. No może właśnie to jest normalne wśród domów, bo jak my mieszkaliśmy w mieszkaniu, to ja tego nie zaobserwowałam, żeby dzieci chodziły, albo może tam jeden ktoś przyszedł, a tutaj to jest szaleństwo. Szaleństwo, co? A Charlie daje tyle cukierków wszystkim, bierze całe garści i wrzuca wszystkim do torebek. Grzebię wszędzie w tych szufladach, w kuchni, w spiżarni. Szukam czegoś fajnego.
Bo idziemy zaraz do e, sąsiadów po cukierki i przy okazji takim naszym zaprzyjaźnionym sąsiadom chcę e, coś podrzucić. I znalazłam te czachy, które kupiłam dla dzieci ostatnio w Empiku. One są całe...
Ja pierwsza znalazłam je.
Ty pierwsza znalazłaś, one są całe wypakowane cukierkami.
Ja pierwsza jest.
Zaniesiemy sąsiadom chłopakom naszym, tak? To odłożymy te dwie głowy tutaj.
A i też jedno mini.
Jedno jest dla ciebie. Naprawdę? Ty nie chcesz takiej czachy? Dobra, to ja zabieram, idę rozdać dzieciom. No oddaj, no oddaj, oddaj jak nie chcesz.
Nie.
Nie chcesz?
Chcę tego. Ma, zobacz, nie chcę.
Ty jesteś taki wkręt.
Nie chcę to.
Dobra, to ja zabieram. Oddawaj. Tu, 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 tu.
Ja nie chcę tego, nie chcę.
Zabieram. No widzę właśnie, jak bardzo nie chcesz.
Hej.
Hej!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poczęstowałam się cukierkiem.
<laughs> Proszę bardzo. Charlie, tak się nie mogła was doczekać i chciałam wam otworzyć.
Cukierek albo psikus, dawaj cukierka. Dawaj cukierka szybko.
Chcesz cukierek?
Poprosimy cukierka.
Przyjechaliście już na ostatek, bo już cukierków e, brak.
Nie ma? A czy są tutaj, widzę?
No bo właśnie coś znalazłam, jeszcze dosypałam.
To, to te, to te, te co ostatnio?
Chcesz cukier?
<laughs> Nie.
Bo zrobię ci psiku, psikusa.
Pewnie.
Chodźcie.
Zapraszamy.
O mój mąż, jaki wyszykowany.
Ja tutaj się spodziewam, ja tutaj się spodziewam jakiegoś pranka, nie wiem czemu, ale mam coś tak z tyłu głowy, że tutaj
Nie, nie, nie. E, nie.
Nie, obiecujemy, że
można zaraz wyskoczyć.
Stary, ja mam, ja mam zaraz trzydzieści dwa lata, jakie ty chcesz pranki?
nie.
Ja ci mogę zrobić pranka, że zaraz pójdę spać.
Nie będzie psikusa.
Czy jest piżama?
Tak będzie prank. Ej.
Jest piżama.
Jesteście...
Jest, jest. A wujek Adi jest
To nie wiem, czy to chodzi o domy.
A chciałem taką samą założyć, ale to jest tak bardziej świąteczna.
piżama?
Ale, ale pasuje w sumie na ten klimat.
No, to jest nasze przebranie.
Nie wiem, czy chodzi o domy, ale przyszło do nas już może z czterdzieści ekip.
Ej.
<laughs> Wujek się bardziej wystraszył niż Charlie.
No byś wierzył.
Jako że idziemy po cukierki, to musicie sobie wybrać maskę.
Jakie są?
Dawaj.
Albo taka.
Dużego wyboru nie macie.
Czekaj. To, to bardziej...
Albo taka.
To, przy, to przypomina... O, to ja chcę to.
Naprawdę nie wolisz? To jest dla dzieci!
To ci bardziej pasuje.
Ale dajcie właśnie.
Yy, niszczą mi, niszczą mi zabawę.
Właśnie. Dajcie człowiekowi wybrać.
A może się w trójkę ubierzemy w te same, bo mam trzy takie same.
No dawajcie.
No to zróbmy trzy takie same.
Wy zostajecie z Adrianem na pewno?
Tak, tak, tak.
A Lida zostaje?
No to powiem ci, że tracisz dużo fajnej zabawy.
<laughs>
Trochę słabo widać.
Nie widzisz nic?
Ej!
Idziesz tak samo jak my?
Którą chcesz iść?
Ale to... Tylko ta nie ma oka.
No właśnie.
O, o.
O, o.
Może taką.
Dobra.
To jest jak z bajki Coco.
Ale dziecko się chyba trochę boi was. Charlie, boisz się?
Dzień dobry.
To jest jak meksykańscy zawodnicy tacy.
Nie, to mama.
Tak, tak.
Chcesz? Chcesz taką?
Wrestlingu.
A, i tak i takiego, takiego, takiego baseballa do tego.
Załóż.
Pokaż się. Pokaż się, bomba.
No. Ale nie, nie pasuje? Pasuje, tak.
Idziemy po te cukierki?
Zamroziło mnie totalnie.
Halloween!